Cześć moje drogie skorpiony, witam Was w comiesięcznym czytaniu dla wszystkich znaków zodiaku. Dzisiejsze czytanie jest na miesiąc wrzesień 2025. Kamyczek z Waszym tutaj pięknym znakiem odkładam blisko świeczki i zacznijmy sobie od rzucenia kostkami i sprawdźmy, co u Was będzie słychać. Wow, mamy Marsa i mamy ósmy dom. Łocie kręcę, kochani. Nie dość, że Mars w astrologii klasycznej jest władcą Waszego znaku, no to jeszcze ósmy dom jest również domem Skorpiona. Zaczyna się robić ciekawie. Mam wrażenie, kochani, że naprawdę pełna para, tak? Ruch, działanie, akcja, to jest Mars. Będzie szła właśnie na sprawy skorpioniczne, ósmodomowe, na transformację być może, na jakieś głębokie przemiany, głębokie przemyślenia. Może również iść, prawda, w tematy związane z pieniędzmi i sposobem ich oszczędzania i sposobem ich gromadzenia. No, również mogą być poruszane tematy seksu, intymności, prawda? Zaraz się zresztą przekonamy, to tak tylko na początek, a ja już tasuję dla Was, kochani, karty. No, tyle se potasowałam, że od razu mi trzy wypadły, więc sprawdźmy, co idzie dla Was z zewnątrz. Poczekajcie, bo tak jest, mam odwróconą całą talię. Mamy trójkę pucharów, mamy piątkę pucharów i mamy księżyc. No, wszystko się jakby zgadza. Emocjonalnie, zaglądanie w głąb siebie albo jakieś, kochani, sekrety, jakieś sprawy, które zamietliście pod dywan, zaczną, kochani, wychodzić tutaj na jaw. Odezwie się do Was tak zwana, mam wrażenie, przeszłość, a może nie tyle przeszłość, co właśnie jakieś trudne tematy, sprawy, z którymi nie chcieliście się, że tak powiem, w których nie chcieliście się do tej pory babrać, nie chcieliście się w nie zagłębiać. We wrześniu będzie odwrotnie, bo we wrześniu właśnie zajmiecie się tymi wszystkimi tutaj tematami, zajmiecie się waszymi emocjami do tej pory nieprzepracowanymi. Także taki bardzo intensywny miesiąc, emocjonalny miesiąc dotyczący właśnie waszych relacji, waszych również związków z innymi osobami. Mogło to być dotyczyć, owszem, naszych partnerów, byłych partnerów w tej piątce pucharów, może dotyczyć wszystkich innych ludzi, z którymi jesteśmy w jakichś relacjach, naszych przyjaciół. Zadamy sobie pytanie, czy te osoby są wobec nas szczere, może trzeba będzie pożegnać pewne osoby, kogoś trzeba będzie, kochani, pożegnać. Może ta relacja okaże się fałszywa, może się okazać nieprawdziwa, może się okazać, że to, co myśleliśmy do tej pory o tej osobie, o tym, nie wiem, przyjacielu, przyjaciółce, kimś z rodziny albo nawet naszym partnerze, może się okazać, że to nie było prawdą. Więc takie zanurzenie się w emocjach, zanurzenie się w relacjach z innymi, odpowiedzenie sobie na pewne pytania, prawda? Pożegnanie jakichś niesłużących nam więcej relacji, pożegnanie osób, które były wobec nas nieprawdziwe, które były fałszywe, pożegnanie się z jakimś, kochani, fałszem, pożegnanie się z iluzją na temat jakichś osób. No i tutaj będzie bardzo dużo pracy w tym temacie. Tu trzeba będzie coś grubo, kochani, sobie przepracować. Także intensywny dla Was emocjonalnie ten wrzesień, drogie skorpiony. To jest to, co przychodzi z zewnątrz, z czymś, czym trzeba się będzie zmierzyć. Jak Wy sobie z tym poradzicie wewnętrznie? Jakie będziecie mieli do tego nastawienie? Dwójka pentakli. A tam, biorę cztery karty, chcę wiedzieć. Chcę się temu dogłębnie, kochani, przyjrzeć. Dwójka pentakli, as mieczy, kapłanka i rydwan. No i super. Kochani, mam wrażenie, że z jednej strony będziecie to próbowali potraktować trochę na chłodno. Będziecie jakby chcieli użyć siły swojego dosłownie umysłu, żeby rozświetlić sobie tutaj tą drogę, żeby rozświetlić tą sytuację, czyli z jednej strony będzie życie od Was wymagało przepracowania, tak jak mówię, relacji, emocji i uczuć, natomiast Wy weźmiecie to trochę na chłodno, przyjmiecie taką bierną postawę, ok? Zobaczcie, dwójka pentakli, tak? Za i przeciw, plusy i minusy, logika, co mi się bardziej opłaca, w którą stronę pójść tak, żeby nie stracić. Znowu rydwan, w którą stronę pójść, żeby nie stracić. Jak pokierować mój rydwan mądrze, rozsądnie, żeby, jeszcze raz podkreślam, nie stracić, żeby mi się wszystko tutaj zgadzało. Więc zobaczcie, taka ogromna mądrość z Was płynąca, pozwolenie, żeby pewne rzeczy wybrzmiały, żeby się nam ukazały i bardzo mądre podejście tutaj do tego, że z jednej strony ktoś może będzie chciał Was w coś wepchnąć, tak? W jakiś właśnie przeżywanie, tak? Będzie wymagał od Was, żebyście podeszli do tego w ten sposób, a Wy powiecie nie, ja to biorę na chłodno, ja to biorę na logikę, ja sobie to przekalkuluję, zrobię tabelkę, plusik, minusik, to mi się opłaca, to mi się nie opłaca. Będziecie wiedzieć, w którą stronę chcecie pokierować tą relacją, tą sytuacją. Będziecie mieli nad nią totalną kontrolę, zaufacie swojej intuicji i jak mówię, będzie więcej takiej energii żeńskiej, yin, gdzie jesteśmy bierni, gdzie pozwalamy pewnym rzeczom, żeby się działy i one się dla nas będą tutaj oczyszczać, wydarzać, przemijać jakby samoistnie, kochani. Wystarczy, że zapanujecie nad tą sytuacją, będziecie czuli, że nad tym panujecie, że wiecie, w którą stronę podążać. Intuicja Was poprowadzi, Wasz umysł Was poprowadzi, logika Was poprowadzi, chłodna kalkulacja być może nawet Was poprowadzi. Wyjdziecie z tego na pewno zwycięsko, więc no, mocny przekaz tutaj czuję, skorpiony, dla Was. To będzie taki bardzo intensywny ten wrzesień, intensywny ten czas. Sprawdźmy. Te karty już zaczęłam tasować, a nie mówię, o co chodzi. Chodzi o kasę, chodzi o karierę, chodzi o finanse. Mamy tutaj eremitę i mamy ósemkę pałeczek. Myślę, że niektórzy z Was wyjadą na wakacje, kochani, zostawicie tą pracę, że tak powiem, i te obowiązki samym sobie i po prostu odetniecie się od tego wszystkiego. Wyjedziecie sobie, pojedziecie w jakąś podróż, może to być podróż samotna, albo po prostu taka podróż oczyszczająca, gdzie skupiamy się na sobie, gdzie opiekujemy się sobą, gdzie skupiamy się na takim, wiecie, to jest bardzo modne teraz słowo well-being, tak? Self-care z angielskiego. I to będzie Wam potrzebne i na tym będziecie się chcieli tutaj skupić. Jakby praca niekoniecznie będzie najważniejsza dla niektórych skorpionów, a niektórzy właśnie, kochani, zdecydują się, podejmą pewne kroki może w ten sposób, aby się w czymś samodoskonalić. Może będziecie chcieli zrobić jakiś kurs doszkalający, może jakieś warsztaty, może jakiś webinar tutaj Was zainteresuje. Jakąś taką obierzecie, słuchajcie, ścieżkę właśnie, żeby się rozwijać w jakiejś dziedzinie wiedzy, żeby świecić jakby sami, tak? Mieć tą wiedzę, żeby potem móc ją na przykład komuś przekazać, albo ona może Wam się do czegoś tutaj przydać. Dostaniecie jakąś na przykład informację, dostaniecie jakiś telefon, maila o możliwości właśnie samorozwoju i, że tak powiem, podejmiecie tutaj wyzwanie w tym temacie. Pójdziecie w to, będziecie chcieli się czegoś nowego nauczyć, czegoś nowego dowiedzieć, ale głównie myślę jednak większa część skorpionów Że tak powiem, zostawi ten chaos, zostawi te jakieś ogromną liczbę obowiązków i powie, nie, ja się teraz muszę tutaj skupić na sobie, ja muszę się poczuć dobrze, ja chcę odpocząć. Będziecie potrzebować ciszy, spokoju i bliskości natury. Jeśli chodzi, kochani, o Wasze tutaj związki i o Wasze relacje, no to sprawdźmy. Relacje, związki. Mamy dziewiątkę pentakli, mamy dziewiątkę pałeczek, wow, i mamy pazia mieczy. Mam wrażenie, kochani, że będziecie też chcieli sobie zrobić taką jakby mini przerwę, powiedzmy, od Waszych może partnerów i bardziej skupić się właśnie na sobie. Więc jeśli chodzi o Wasze związki, o Wasze relacje, o Wasze drugie połówki, to tutaj jakby nie za wiele będzie się działo. To nie będzie jakiś taki moment bardzo intensywny. Będziecie właśnie bardziej chcieli pomyśleć o sobie, o swoim samorozwoju, o tym, że tak powiem, gdzie Wasze ścieżki Was prowadzą i co jeszcze musicie zrobić, żeby dojść tam, gdzie chcecie. Zobaczcie, znowu mamy pazia jakby mieczy. To jest taki paź, który się lubi uczyć, który lubi zdobywać jakąś wiedzę, zdobywać jakieś informacje i stawia na naukę, stawia na samego siebie. Dziewiątka pentakli to też jest taka karta, trochę bym powiedziała singla czasami, nie? Gdzie cieszymy się tym, co udało nam się wypracować w swoim własnym często towarzystwie. Więc może będziecie mieli taki moment, że będziecie mieli takie trochę wywalone, powiem brzydko, na waszych partnerów. Wy będziecie chcieli właśnie skupić na sobie, na swoim jakby rozwoju, na swoich może karierach, na swoich biznesach, na swojej edukacji, na swoim... Cały czas ten samorozwój mi się ciśnie na usta, nie wiem czemu. No ale jednak więcej będzie się działo u Was samych, tak? W Waszych może nawet wnętrzach, tutaj ten księżyc, ten ósmy dom, ta skorpioniczność, ta kapłanka, tak? Będziecie chcieli sobie się skupić właśnie bardziej na sobie niż na Waszych związkach i na Waszych relacjach. Tutaj trochę to odłożycie, że tak powiem, na bok. No dobrze, a co u skorpionów singli? Skorpiony, które tymczasowo, chwilowo swoich drugich połówek nie mają. Sprawdźmy, moi drodzy, co u Was. Mamy ósemkę pentakli i mamy trójkę Pałeczek, czyli jakaś ekspansja, jakiś tutaj nowy horyzont. Wezmę jeszcze jedną kartę, żeby... I wieża. No to się robi, kochani, ciekawie. Mam takie wrażenie, że ostatnio próbowaliście wyjść z jakiejś swojej skorupki, tak? Próbowaliście wyjść z jakiejś takiej swojej, nie wiem, jaskini, ze swojej strefy komfortu. Nie wiem, był taki moment pracy właśnie nad sobą, co chcecie od związków, co chcecie od tych drugiej osoby, która miałaby się pojawić w Waszym życiu. I nawet może próbowaliście, nie wiem, wyjść właśnie do ludzi, do świata, pokazać się, poznać kogoś nowego. Natomiast wrzesień Wam przyniesie takie poczucie, że to jeszcze nie jest ten moment, że jeszcze może muszę coś przepracować, albo może przynieść Wam jakieś właśnie w tym temacie pewne rozczarowanie, nie? Że z jednej strony pomyśleliście, o, może to jest ten moment, a życie Wam pokaże, że jeszcze chwilę trzeba pobyć samemu ze sobą, jeszcze chwilę trzeba tam może troszeczkę w środku w nas samych pogrzebać, znaleźć jakieś rzeczy, które może nie działają, może trzeba będzie je trochę ponaprawiać, a na pewno, kochani, trzeba będzie zrobić miejsce, czyli nie tylko się odważyć w jakimś sensie i że jesteście gotowi, tak, spróbować czegoś nowego, wyjścia, tak, zaufania komuś, o może w ten sposób, zaufanie Was bardzo dużo kosztuje, tylko właśnie będzie taki moment pracy nad zburzeniem tego muru, który wokół siebie wybudowaliście. Coś tutaj się, kochani, zmienia. Na pewno następuje jakaś zmiana, jakiejś energii, czyli tak, jakieś właśnie mury muszą runąć i muszą zrobić miejsce na tego nowego człowieka w Waszym życiu. I mam wrażenie, że już jesteście bardzo blisko, że to jest taki ostatni moment, takie, że tak powiem, ostatnie, nazwijmy to, poprawki, zanim pozwolicie komuś do Waszego życia wejść, zanim pozwolicie sobie się na jakąś nową relację otworzyć. Będą tutaj w tej wieży, kochani, widzę, że ten mur w końcu wokół Was, który wybudowaliście, pada. Znajdujecie w sobie odwagę, żeby, że tak powiem, poszerzyć jakiś swój horyzont. Natomiast jeszcze chwileczka, kochani, może nie wrzesień, może październik. Tu coś jeszcze trzeba, że tak powiem, dokończyć. Dobrze. No i na sam koniec karta rada, karta wyrocznia dla wszystkich skorpionów. Moje kochane skorpiony, woda, zobaczcie, mam takie wodne karty. Sprawdźmy.
Wdzięczność. Honoruj wszystko to, co otrzymujesz, tak? Czyli każdy promyk słońca, każda mała tęcza, która pojawia się na zachmurzonym niebie, może być powodem do tego, żebyście się czuli wdzięczni za to wszystko, za te wszystkie małe rzeczy, za te wszystkie czasem drobne rzeczy w naszym życiu, którym może nie dajemy jakoś tak, wiecie, czasami dużo uwagi, prawda? Pomijamy to, nie zwracamy na to uwagi, a te małe takie właśnie akty wdzięczności często sprawiają, że tak powiem, właśnie nasze pochmurne niebo na chwilę się rozjaśnia. Dziękuję Wam pięknie, kochane skorpiony, za to czytanie. Wysyłam Wam bardzo dużo miłości. Jeśli ten rozkład Wam się podobał i z Wami rezonował, zostawcie mi serduszko w komentarzu, kciuka w górę. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy, zachęcam do subskrypcji, a jeśli chcielibyście otrzymywać takie czytania co miesiąc, ale tylko dla Was, na Waszą skrzynkę mailową, tylko o Was, to zachęcam do zaglądnięcia na moją stronę na Patronite. Link znajdziecie w opisie tego odcinka i w opisie tego kanału. Dzięki!